Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Dolny Śląsk jest i był i dzięki projektowi wciąż powinien należeć do najlepszych lekkoatletycznie regionów kraju. Zajęcia na 40 obiektach, które powstaną, mają prowadzić profesjonalni trenerzy wyłonieni przez Polski Związek Lekkiej Atletyki. Fundusze da na to Urząd Marszałkowski.
Chodzi nam o zdrowie dzieci przede wszystkim. Mamy boiska lekkoatletyczne, budujemy boiska lekkoatletyczne, będzie ich po tym roku 40. No teraz musimy zapewnić, żeby na tych boiskach tętniło życie, więc dzięki temu programowi Dolny Śląsk dla Królowej Sportu, upowszechniania lekkiej atletyki, otrzymujemy pieniądze na zatrudnienie trenerów, dajemy pieniądze na zakup sprzętu, tak żeby tam regularnie 2-3 razy w tygodniu na tych nowych boiskach lekkoatletycznych odbywały się zajęcia.
Nasz region ma się czym chwalić. 40 obiektów do uprawiania królowej sportu to, patrząc przez pryzmat wszystkich województw, bardzo dobry wynik.
W całej Polsce mamy dużych stadionów lekkoatletycznych jedynie 80, a tu mamy małych co prawda obiektów, ale już 40, czyli 31 bodajże powstało, reszta w najbliższym czasie powstanie. Jest to ogromny potencjał. Mamy program, na którym lekka atletyka dla każdego, który pozwala na tych obiektach tworzyć lekką atletykę.
Członek zarządu województwa podkreśla, że to będą dobrze wydane środki. Polski Związek Lekkiej Atletyki to grono profesjonalistów, ocenia Michalak.
Jeśli mamy robić dobry program, to chcemy go robić z profesjonalistami. Polski Związek Lekkiej Atletyki takich profesjonalistów zapewnia. Sami przecież profesjonaliści zarządzają tym związkiem. Oni dadzą najlepszych trenerów, dadzą najlepsze programy treningowe. My wraz z Ministerstwem Sportu dajemy pieniądze, żeby te programy mogły być realizowane.
Dolny Śląsk dla królowej sportu i lekka atletyka dla każdego to wielki sukces, że te projekty udało się stworzyć. Dzięki nim młodzi będą mogli spędzać czas na sportowo.
Dla nas jest to bardzo istotne, dla Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, a mówiąc bardziej górnolotnie, dla polskiej lekkiej atletyki. Rzeczywiście mamy taki program miękki, lekka atletyka dla każdego, czyli zajęcia dla dzieci z klas 1-3, z klas 4-6 oraz klas gimnazjalnych. Natomiast brakowało nam obiektów. Okazuje się, że takie obiekty nie tylko będą budowane, ale na Dolnym Śląsku już są wybudowane i na tych obiektach będzie powstawała lekka atletyka. Cieszę się, że tysiące dzieci pozna się z lekką atletyką. Część z nich zostanie przy lekkiej atletyce, część pójdzie do innych sportów, co też jest bardzo ważne, a część przestanie trenować, ale będzie pamiętała, że jakąś tam zabawę ze sportem ma za sobą.
Goście dzisiejszej konferencji byli świadkami, jak mogą wyglądać zajęcia dla najmłodszych. Na pewno nie będą one monotonne. Obiekty lekkoatletyczne nie powinny stać puste.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.